Jeśli od grzechu pragniesz wolnym być, patrz na Jezusa krzyż. Twój Zbawca umarł, abyś ty mógł żyć. Patrz na Jezusa krzyż. Patrz na Jezusa krzyż. Patrz na Jezusa krzyż, bo On cię tylko może zbawić. Patrz na Jezusa krzyż. Patrz na Jezusa krzyż. Patrz na Jezusa krzyż, bo On cię tylko może zbawić. Patrz na Jezusa krzyż. Gdy szatan kusi i zwątpienia są, patrz na Jezusa krzyż. Gdy Jego mocą zwalczysz wszystko zło, patrz na Jezusa krzyż. Patrz na Jezusa krzyż. Patrz na Jezusa krzyż, bo On cię tylko może zbawić. Patrz na Jezusa krzyż. Patrz na Jezusa krzyż. Patrz na Jezusa krzyż, bo On cię tylko może zbawić. Patrz na Jezusa krzyż.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam bardzo serdecznie widzów i słuchaczy. Jesteśmy przy kościele parafialnym pod wezwaniem świętej Małgorzaty z Antiochii, Dziewicy i Męczennicy w miejscowości Bzowo. Ten kościół powstał w tysiąc siedemset sześćdziesiątym ósmym roku, ale parafia jest dużo starsza, bo była erygowana w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym roku. Obecny kościół jest trzecim z kolei kościołem, który był zbudowany na tym miejscu. Poprzednie zostały zniszczone wskutek pożarów w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, a następnie w tysiąc sześćset czterdziestym ósmym. Obecny kościół też przeżył pożar, ale nie został zniszczony całkowicie. Pożar ten miał miejsce w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku. Wtedy najbardziej została zniszczona wieża kościoła, którą już w czasach współczesnych odbudowano staraniem księdza Zygmunta Łobockiego. Odbudowa wieży zakończyła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Również w ostatnich latach dokonano odnowienia i wieży, i otoczenia kościoła.
Tam na wzgórzu wśród skał stary krzyż do miejsca, symbol cierpienia i lecz Kocham ten krzyż, gdzie mój Zbawca i Mistrz, przebaczenie i miłość światu dał. O jak cenię ja stary ten krzyż, nim ratunek ludzkości jest dan. Do niego a w niebie ten krzyż, na koronę zamieni mi Pan. O jak cenię ja stary ten krzyż, nim ratunek ludzkości jest dan. Do niego a w niebie ten krzyż, na koronę zamieni mi Pan. Ale stary ten krzyż, tak stracony przez świat, swą ofiarą pociągnął więc wzwyż. To mój Zbawca i Pan, zstąpił z nieba Bóg sam, aby każdy nadzieję w nim mógł mieć. O jak cenię ja stary ten krzyż, nim ratunek ludzkości jest dan. Do niego a w niebie ten krzyż, na koronę zamieni mi Pan.
Kościół jest zbudowany w stylu barokowym. Wyposażenie kościoła jest częściowo zabytkowe, a częściowo współczesne. Jest to kościół jednonawowy o wymiarach dwanaście na dziewięć na sześć metrów. Samo zaś prezbiterium ma wymiary pięć i pół na sześć i na pięć metrów.
Nasza parafia obejmuje cztery miejscowości: Bzowo, w której znajduje się kościół parafialny, a także miejscowości Fletnowo, Krusze oraz Osiek. W okresie po drugiej wojnie światowej posługę duszpasterską w tej parafii pełniło pięciu proboszczów. Ksiądz Jan Hinc, ksiądz Zygfryd Łobocki, ksiądz Aleksander Ostrowski, ksiądz Sylwester Dober oraz ksiądz Krzysztof Gąsecki. Ja jestem z kolei szóstym po drugiej wojnie światowej proboszczem tej parafii i pełnię swoją posługę od sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku. Na cmentarzu zlokalizowanym wokół kościoła znajdują się groby trzech kapłanów, w tym dwóch z okresu jeszcze wcześniejszego. Jest grób księdza Franciszka Patoka, który zmarł w tysiąc dziewięćset czternastym roku, znajduje się tutaj za mną. Stoimy natomiast przy grobie księdza Jana Hinca, który z kolei zmarł w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Za kościołem znajduje się jeszcze jeden grób kapłański, kapłana męczennika księdza Stanisława Lipińskiego, który został zamęczony przez gestapo w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku.
Ołtarz główny kościoła pochodzi z połowy osiemnastego wieku. W ołtarzu między innymi jest umieszczony obraz patronki świętej Małgorzaty. Obraz ten został zrekonstruowany w dwa tysiące szesnastym roku. Za obrazem we wnęce jest figura Najświętszej Maryi Panny, którą po renowacji zaczęto określać mianem Matki Bożej Bzowskiej. Jest to figura Najświętszej Maryi z Dzieciątkiem. Obok są figury świętego Józefa oraz świętego Jana Nepomucena. Cały ołtarz jest bogato zdobiony. W kościele znajdują się także ołtarze boczne. Z prawej strony też jest ołtarz poświęcony Najświętszej Maryi Pannie Niepokalanej. Z lewej natomiast jest obraz, jest ołtarz poświęcony Najświętszemu Sercu Pana Jezusa.
W tej chwili te dwa ołtarze przeznaczone są do renowacji, a akurat dzisiaj jest demontowany ołtarz Najświętszego Serca Pana Jezusa i powróci do nas dopiero najprawdopodobniej aż w październiku. Oprócz tego po prawej i po lewej stronie znajdują się inne zabytki ruchome. Już odrestaurowana w całości chrzcielnica zabytkowa z osiemnastego wieku. Naprzeciwko ambona, która częściowo jest odrestaurowana. W tym roku również pozostała część ambony będzie odrestaurowana. Do elementów zabytkowych należy także chór drewniany z organami z dziewiętnastego wieku. Organy są już odrestaurowane, dziewięciogłosowe. Odzyskały dzięki renowacji sprawność liturgiczną oraz koncertową. Pod chórem dwie charakterystyczne figury. Jedna to figura przedstawiająca naszą patronkę, świętą Małgorzatę, druga natomiast to figura świętego Antoniego z Padwy. Obok znajduje się także zabytkowy konfesjonał. Przed kościołem w tej chwili stoi obraz anioła stróża, który został zdemontowany z ołtarza Najświętszego Serca Pana Jezusa. Jest to obraz, który stanowi zwieńczenie ołtarza. Również będzie poddany renowacji.
Jak mocno serce biło mi, gdym po raz pierwszy ujrzał obraz Twój. Spragniony łask miłości Twej, wołałem: Matko, wysłuchaj mnie. Wśród tylu dróg poprowadź serce me, prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest. Wśród tylu dróg poprowadź serce me, prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest. Jak czasem w życiu bywa źle, każdy z nas o tym dobrze wie. Ja jednak wciąż ufam, że Ty, Matko, będziesz prowadzić mnie. Wśród tylu dróg poprowadź serce me, prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest. Wśród tylu dróg poprowadź serce me, prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest. Bywają w życiu chwile złe, ja także często miewam je.
Więc modlę się o Bożą dłoń i wołam: Matko, szczęście mi bądź. Wśród tylu dróg poprowadź serce me, prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest. Wśród tylu dróg poprowadź serce me, prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest. Wśród tylu dróg.
W źródle miłosierdzia obmyj Jezu nas. Niechaj czyste serca dają jasny blask. Niech miłość Twa, jak ciepły deszcz, obmyje, co splamione jest. Niech miłość Twa, jak ciepły deszcz, obmyje, co splamione jest. Miłość miłosierna jest nadzieją mą na spotkanie Boga w niebie twarzą w twarz. Niech miłość Twa, jak ciepły deszcz, obmyje, co splamione jest. Niech miłość Twa, jak ciepły deszcz, obmyje, co splamione jest.
Bardzo serdecznie pozdrawiam widzów, słuchaczy i zapraszam, by odwiedzić nasz kościół parafialny w Bzowie. Dojazd jest y, łatwy, ponieważ miejscowość Bzowo położona jest na trasie z Gdańska do Torunia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.